Gdzie, gdzie, won ty, ty śmiercionośny gnoju, ty. Pójdź! Strzała. Won mojej, koło mojej chaty. Raz, dwa, trzy. Ha, ale ja szybki. Cię też nie lubię. Jesteś tajniakiem pewnie. Dobra, na hardcore lecę koło mojej chaty, pewnie tam będzie milion osób. A nie, bo ja mam tam oświetlenie chyba. No, ja mam tu oświetlenie. Ty bym się zbrechał, jakby na moim dachu był jakiś zombie czy creeper. Trzy, no i co solo było? Buźka! O kurde. Unikam twoje strzały. Nie, raz, dwa, trzy. Szybko. O kurde, dwie baśki. Ha, już zachód słońca, luzersy, i się spalicie. I ty też. O kurde, bym zginął prawie. Pa, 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 jak cię będą zaraz ładnie jarać.
Kostek w ciebie szczeli, no i... No i...
O fuck. Szybko, szybko, szybko.
Mówiłem.
I zaraz się zja... Dobra, już pokojowy, ty.
No co miał ci?
Ja chcę tylko tu rzeczy z diamentów. Czwarty level, ale foerzy, nie siódmy. No fajnie, ty. Oddawać mój level. Złodzieje leveli. Ja pierdzielę, będę się na kaczkach hype.
No co? No co? Powiedz mleko.
Mleko.
Dwa razy.
Mleko, mleko.
Trzy razy.
Mleko, mleko, mleko.
Przeliteruj.
M, L, E, K, O.
Co pije krowa?
Wodę.
Nie mleko.
Jezu, ja to znam. I to się